Myślę, że motocykl w pełni przygotowany do trasy. Wystarczy tylko dopompować przednie koło, bo troszkę powietrze uszło, tak napompujemy sobie może dwa przecinek jeden, to w zupełności wystarczy. I ruszamy powolutku.
Jak ci dadzą, to weźmiesz. Sama musi nakleić.
A mogę jedną taką? Za tym motocyklem jechaliśmy, patrzcie, dzieło sztuki. Honda Shadow.
No i to tak wygląda. Nie trzeba być motocyklistą, można tu przyjechać po prostu miło spędzić czas. Coś kupić fajnego. Na przykład tutaj, co my tu mamy? Poduszeczki. No, wiele marek. A tam kolejne stoiska. Różne rzeczy, różne gadżety. Zawsze z takiego zlotu trzeba sobie coś przywieźć, jakąś pamiątkę. Czy chustę. Tutaj te koszulki, słuchajcie, takie fajne, unikatowe wzory, niektóre naklejki. No, czaszki, flagi, Suzuki, wszystko, co chcecie. Kupujemy żetony i idziemy jeść kiełbasę. O, to jakiś elektryczny motocykl. No, ja akurat nie przepadam, ale fajnie wygląda. Ale to nie jest elektryczny Harley, to jest coś innego. Wygląda fajnie. Dobra.
Kawał kiełbachy.
Jest w stanie sobie kurwa.
Karpacz jest ładnym miasteczkiem, warto go zobaczyć. A tam na górze, może mi się uda zbliżyć, zobaczcie. Jaki fajny domek. No. Ale Yamaha piękna. No popatrzcie tylko tutaj, ja się dziękuję. Stan idealny. Widać, że ma swoje lata. Kurczę. Pozdro dla właściciela, że tak utrzymuje motocykl. Coś przepięknego. Piękna, naprawdę. Typowy klasyk. W idealnym stanie. Fajna Honda, tak zrobiona trochę na Scramblera. Fajnie wygląda. Tutaj spójrzcie, ja ci dziękuję, sam chrom. No jeden chrom, nawet y, błotniki, bak. No tu jest wszystko chromowane. Chyba Honda Shadow, może Yamaha. Nie, chyba Honda Shadow, tak mi się wydaje. Coś wspaniałego.
No. I policja ruchem kieruje. Wszystko jest jak trzeba. Jak tam organizacja, jak tam zlot i w ogóle wszyscy ok? Nikt nie łamie przepisów?
Jak, jak na razie wszystko jak w największym porządku. E, w tym roku no nieco mniej niż w zeszłym roku, może z uwagi na pogodę e, motocyklistów.
Jutro, jutro ma padać.
Jutro ma być właśnie burze z gradem, zapowiadają e, bardzo mocny wiatr. Aczkolwiek jak widać, no nie brakuje tutaj uczestników.
Oj, super.
E, w tym roku jedyne co to nie notujemy, nie, nie, nie zanotowaliśmy jak do tej pory żadnych jakichś niebezpiecznych zdarzeń poza jedną drobną kolizją motocyklisty z pojazdem osobowym. Nikomu nic się nie stało.
Aha, okej, super, dzięki wielkie. O, tu jaka pani coś chce.
Dziękuję również, pozdrawiam.
<laughs> No. Także ogólnie spokój, fajnie jest. Całe miasteczko w motocyklach. Jakieś pamiątki, kupiłaś coś? O, tam też jadą. Może się uda kupić jakąś koszulkę. Mogę Karpacz. Ładne miasteczko, tak idziemy pod górkę z górki, pod górkę z górki.
Takie klasyczne uliczki. To nie kostka brukowa, to co innego. Widoki piękne, góry. Malownicze miasteczko, architektura, spójrzcie. Taka minimalistyczna, można powiedzieć, ale bardzo ładna. Uliczne stragany, takie rzeczy, super.
O, jakieś fajne rzeczy.
O proszę, a co my tu mamy? No, to już jest klasyk, to nawet nie klasyk, tylko taki retro, a tam żaróweczka LEDowa. Ale to już y, z początku wieku, chyba N S U, ale nie jestem pewien, nie wiem jaka to marka. Chyba trzeba powoli do domu wracać, bo nie lubię motocyklem po nocy jeździć. No.
No i co? Trzeba wracać. I, i jest po zlocie. Łukasz do nas jeszcze dojechał. <laughs> Trochę się spóźniłeś na zlot, Łukasz.
No, słuchaj, praca.
Co zrobić? A jutro pada, więc trzeba wracać. Także
I wydawałoby się, że wszystko miało się skończyć dobrze. Zrobiliśmy sobie krótki postój w Złotoryi, jednakże nazajutrz następnego dnia, kiedy poszedłem do garażu, spotkała mnie przykra niespodzianka i o niej powiem. Podczas gdy deszcz tłukł o blaszany dach garażu, zauważyłem coś niepokojącego, czego wcześniej nie, nie było. Błotnik oraz lagi zostały porysowane. Na błotniku oraz lagach farba została zdarta do żywego. I tak ku przestrodze dla innych, nie parkujcie swoich motocykli w bardzo ruchliwych miejscach. Tak jak widzicie, gdzie mój motocykl był zaparkowany, tam gdzie najwięcej ludzi było. Wierzę, że ktoś nie zrobił tego specjalnie, na pewno nie. Wierzę, że ludzie ogólnie są fajni. No ale przykry widok. Trzeba chyba wziąć tą naklejkę, oderwać tam gdzie jest i przykleić tam.